Cześć! Ostatni odcinek, który nagrałem na ten kanał, przyjął się dosyć dobrze. Stąd też postanowiłem wrzucić kolejny odcinek, który nagrałem rok temu i umieścić go na tym kanale. Azjatycki horror jest dosyć oryginalny i z pewnością wprowadził świeży powiew na rynku horrorów. Bardzo duży wpływ na jego formę miał azjatycki folklor, który w tym odcinku będę starał się wam przedstawić. Zapraszam serdecznie. Jeszcze tylko jedna rzecz, moi drodzy, ponieważ zauważyłem, że ostatni odcinek naprawdę przypadł wam do gustu, także wrzucam ten odcinek, plus jeszcze jeden odcinek pojawi się w tym tygodniu na kanale. I również będzie to odcinek, który odkopałem ze starego kanału. Nie przedłużając, zaczynamy! Azjatyckie kino grozy inspirowane jest głównie opowieściami o duchach, miejskich legendach i folklorach. W dodatku w większości filmów zastosowano swego rodzaju łączniki między naszym światem a bytami nadprzyrodzonymi. Przykładowo w filmie Noroi z dwa tysiące piątego roku manifestacją demona w świecie materialnym była drewniana maska. Natomiast w innym bardzo dobrze znanym horrorze The Ring kaseta magnetofonowa. Na początku chciałbym już zawczasu przeprosić za przekręcenie wymów niektórych tytułów, demonów czy jakichś innych nazw wywodzących się z azjatyckiej kultury. W tajskich filmach uosobienie duchów sięga tajskiego folkloru. Najstraszniejszym jest Phi Tai Hong, czyli mściwy i niespokojny duch osoby, która doznała gwałtownej bądź okrutnej wręcz śmierci. Osoba, która umarła z powodu nagłej śmierci, nie była w stanie spełnić swoich marzeń, przez gniew i smutek manifestuje się w postaci mściwego ducha. Najbardziej brutalnymi odmianami Pitai Honga są Titan Klomy, czyli duchy kobiet w ciąży, które zmarły wraz z nienarodzonym dzieckiem. Duchy te są jednak bardziej mściwe, ponieważ utraciły potomstwo. Dobrym przykładem jest Mianek, czyli dobrze znany tajski kobiecy duch. Według miejscowego folkloru historia opiera się na wydarzeniach, które miały miejsce za panowania króla Ramiego czwartego. Historia opowiada o pięknej kobiecie o imieniu Mia, mieszkającej nad brzegiem kanału Prakanong. Kiedy zachodzi w ciążę, jej mąż Tidmak zostaje powołany do wojska i wysłany na wojnę. Po jakimś czasie zostaje ranny. Kobieta natomiast umiera wraz z dzieckiem z powodu trudnego porodu. Kiedy Tidmak wraca do domu, zastaje swoją żonę wraz z dzieckiem czekającą na niego u progu drzwi. Sąsiedzi, chcąc uświadomić Tidmaka o zdarzeniach, jakie miały miejsce podczas jego nieobecności, zostają przez ducha zabici. W końcu Tidmak, uświadamiając sobie fakty, nie wzbudzając podejrzeń ducha, wymyka się i ucieka do świątyni Wat Bahabut, do której duch nie może wejść. Rozwścieczona Mia Nik terroryzuje pobliskich mieszkańców, jednak nie na długo, gdyż zostaje schwytana przez potężnego egzorcystę, który zamyka ją w glinianej urnie.
Ponoć Mianik zostaje ponownie uwolniona, jednak nie na długo, gdyż zostaje zapieczętowana w pasie przez mnicha. Legenda głosi, że pas po dziś dzień jest w posiadaniu rodziny królewskiej. Na podstawie tej legendy powstało wiele tajskich filmów i seriali. Ja skupię się jednak na tematyce horroru. Przykładem może być między innymi mający premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Nan Knaf, czy też mający premierę w dwa tysiące piątym roku Ghost of Mia Nick. Jak ten pierwszy przykład był praktycznie pierwowzorem legendy, tak drugi opowiada historię pary nowożeńców, która w Bangkoku nabyła antyczną broszkę i opuszczony dom, który zostaje nawiedzony przez Mie Kan. Jak można się oczywiście domyśleć, jest to nasz duch. Osobiście nie przepadam za tajskimi horrorami z powodu według mnie słabej gry aktorskiej, jednak podane przykłady nie są źle oceniane i na pewno są bardzo ciepło przyjęte w kraju, z którego pochodzą. Dlatego dla samego zapoznania się z ich folklorem uważam, że warto je obejrzeć. Jeżeli chodzi o japońskie kino grozy, Japończycy uwielbiają postać bladoskórej dziewczyny ubranej na biało z czarnymi włosami. Postać upiora była już zakorzeniona głęboko w japońskiej sztuce Kabuki Yotsuya Kaidan z tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku. Jest to opowieść o zdradzie, morderstwie i upiornej zemście. Obecnie sztukę spotkać można w skróconej wersji pod nazwą Opowieści o duchach Yotsuya. Dzieło to było inspiracją do powstania wielu filmów. Co do samego ducha, Oiwa ma bardzo wspólne cechy jak wiele innych duchów we współczesnych japońskich horrorach. Jest zła, szuka zemsty, ubrana jest w białą sukienkę czy też kimono, ma bladą cerę i czarne poszarpane włosy. Nie przypomina wam to naszej milutkiej dziewczynki zamkniętej w kasecie wideo? Mam tutaj oczywiście na myśli Sadako z The Ring. Podsumowując, dzieła takie jak The Ring z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku były, jak w przypadku tajskich filmów, inspirowane wierzeniami japońskimi. Według japońskiej tradycji, kiedy człowiek umiera, to Reikon, czyli jego dusza, opuszcza ciało i czeka na właściwe obrzędy pogrzebowe, żeby móc dołączyć do swoich przodków. Jeżeli osoba umiera w nagły i gwałtowny sposób, jak przez morderstwo, w dodatku była wypełniona negatywnymi emocjami i nie wykonano odpowiednich obrzędów, Reikon, czyli dusza, przekształca się w złego ducha Yurei, który de facto powraca po to, żeby ukarać swoich oprawców. Yurei istnieje na ziemi, dopóki nie zostanie pochowana lub nie zostanie wykonany rytuał, albo nie zostanie rozwiązany problem, który trzyma ducha na ziemi. Co do samych filmów, można powiedzieć, że pierwsza ekranizacja o tytule Yotsuya Kaiden Miała premierę w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Jednak przez panującą w tamtych czasach cenzurę filmy tego typu zostały zdjęte z anteny aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy to zaczęto masowo wypuszczać filmy grozy, a tematyka duchów znowu nabrała rozpędu. Jednym z pierwszych nakręconych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku był przez Nobuo Nagakawa, który zyskał sławę na tym, że w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych stylizował swoje filmy na opowieściach ludowych. Jednym z takich przykładów jest film pod tytułem Opowieści o duchach z Yotsui z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Fabuła jest o tym, że duch zmarłej kobiety mści się na samuraju, który ją za życia zdradził. Kobieta duch wygląda w bardzo podobny opisany przeze mnie wcześniej sposób. Biała szata, blada cera, czarne niczym smoła włosy. Wszystko się zgadza. Jednak filmy w tamtych czasach były zazwyczaj kręcone w odległych czasach. Dopiero lata dziewięćdziesiąte przyniosły nam ewolucję horroru na jeszcze wyższy i drewniane chatki zastąpiono współczesną architekturą. The Ring był chyba jednym z głośniejszych na skalę światową horrorem, który zapoczątkował taki zabieg. Opowiada historię młodej reporterki Asagawy, która stara się rozwikłać zagadkę śmierci ludzi, którzy po obejrzeniu kasety nagle zmarli. The Ring naprawdę potrafi trzymać w napięciu. Postać ducha w tym przypadku została przedstawiona w bardzo przerażający sposób. Film ten wygrał nominację od Japońskiej Akademii Filmowej. Osobiście uważam, że jeżeli chodzi o azjatyckie horrory, The Ring najbardziej utkwił mi w pamięci. Doczekał się również innych ekranizacji, które również serdecznie polecam. Kolejnym tytułem będzie wyreżyserowany przez Takashiego Shimizu horror pod tytułem Klątwa Ju-on. Jest to kolejny film nawiązujący do ducha Yurei. Opowiada historię młodej wolontariuszki, która przez przypadek odwiedza opuszczony dom, w którym mąż wymordował całą rodzinę. Kobieta dostrzega młodego chłopca i postanawia przejść przez próg drzwi. Jak się okazało, dom był nawiedzony przez matkę, która niegdyś tutaj żyła. Bardzo dobry japoński horror, który doczekał się następnych ekranizacji. Dodatkowo dostał nominację do nagrody Saturny za najlepsze wydanie D V D. Wiem, że mógłbym omówić tutaj jeszcze inne kraje azjatyckie, w których zapewne również znalazłyby się takie przykłady, jednak ja postanowiłem w tym odcinku wziąć na celownik te dwa. Filmów nawiązujących do legend znajdziecie mnóstwo. Ja podałem kilka. W przyszłości postanowię rozwinąć trochę temat azjatyckich horrorów i możliwe, że nagram drugi odcinek, jednak na dzisiaj to już wszystko. Ja standardowo dziękuję za obecność na tym odcinku i zapraszam do sekcji z komentarzami. Nie zapomnijcie również pozostawić subskrypcji oraz lajka, żeby być na bieżąco z kolejnymi nadchodzącymi odcinkami na tym kanale. Ja się z wami standardowo żegnam, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!